Cześć.
Cześć!
No, mamy tymczasowe auto. To jest tak naprawdę nie nasze, tylko kolegi.
Tak, na chwilę tylko.
Tak.
Musieliśmy załatwić pewne sprawy.
Bo jego tu nie ma, a auto stracił przegląd.
Przegląd rejestracyjny straciło i no i wcześniej nie można było, że tak powiem, legalnie się przedostać i pojechać.
<laughs> Tak.
No teraz troszeczkę się wszystkie te przepisy złagodniały, więc no
Teraz już można jechać.
pojechaliśmy, no i załatwiliśmy, także mamy przegląd.
Tylko że pół dnia nam to zajęło, bo stał z flakiem w garażu, trzeba było wymienić koło i potem pompować, wymienić z powrotem, potem na ten przegląd. <laughs> Ale na szczęście jest ładna pogoda, więc można robić takie rzeczy.
Tak, musieliśmy go, kurczę, dwa razy dźwigać. Na szczęście ta opona, która miała flaka, dało się ją naprawić. W sensie, no, zdjęliśmy ją, założyliśmy rezerwę, a jak byliśmy na stacji benzynowej, to ją nadmuchaliśmy, także ona po prostu sflaczała, bo to auto chyba od listopada stało, więc parę miesięcy. No i aktualnie jak ją nadmuchaliśmy, z powrotem ją założyliśmy, jest w porządku.
Tak, trzyma.
No. Także taka misja. Jest godzina 13:25, a wyszliśmy z domu o 9:20. 9, 10, 11, 12, 1, 4 godziny.
No.
Ale auto było z jednej strony Krakowa, musieliśmy jeszcze podjechać na stację, podjechać do tego mechanika, bo jeszcze mechanik miał coś sprawdzić, na drugi koniec miasta, potem na stację diagnostyczną, także nam zajęło. No ale jest sukces, jeszcze zatankowaliśmy, także spoko.
No.
No to udało się wrócić z powrotem, jesteśmy <laughs> na bazie. No, słuchajcie, cały dzień nam minął, jest 3:30, ja jeszcze byliśmy chwilę u mojej mamy, także tam nam też chwileczkę zeszło, ale przynajmniej zjedliśmy bardzo dobry obiad.
Tak. No i już chwilę temu wróciliśmy.
Także to też był zaoszczędzony czas, bo
Nie trzeba było gotować.
nie trzeba było gotować, dokładnie, a to zawsze trochę czasu schodzi na to.
<laughs>
To co, pokażemy może jakieś rzeczy, co w naszym ogródku ciekawego?
Tak.
Co rośnie, jakie plany?
No, można, można.
Dobra, co, zaciekawi was to? Spędzicie trochę czasu w ogrodzie?
Ale plany to nie wiem. Plany to nie wiem, bo to wszyscy będą komentować, że tego nie, a to tu, a to tam.
A, tego nie. Fajnie ptaszki ćwierkają, ale akurat w tym momencie nie ćwierkają, więc trudno byłoby tak na długo zostawić kamerę, żeby się nagrały.
No.
Ale codziennie przychodzi grzywacz i sobie spaceruje po ogrodzie.
Dobra. A wieczorem ja już kilka razy widziałem, słuchajcie, jeża, że też tak idzie wzdłuż siatki. Koty przebiegają również. Wiewiórek chyba nie było.
Nie, wiewiórek tu nie ma.
Wiewiórki nie było, tak, ale jeże są. Nawet mieliśmy na zimę zostawioną taką kupę gałęzi, że mógłby tam mieszkać, ale w konsekwencji chyba go nie było tam.
Chyba nie.
Dobra, to pokażemy.
No, więc tu jest nowa grządka w tym roku pierwszy raz. Większość już zasiana, ale niektóre rzeczy jeszcze za wcześnie. Jeszcze w ogóle nie wszystko kupiliśmy, ale już tutaj będzie cukinia, koperek, cebula, sałata, więc więcej cebula, tam szpinak, tam z tyłu są jeżyny. Mam nadzieję, że w tym roku będą jakieś owoce, bo w zeszłym roku było bardzo dzikie i chyba 3 jeżyny urosły, czy coś w tym stylu. A tutaj jeszcze mam pietruszkę, roszponkę i marchew. O, ale jeszcze nic nie rośnie oczywiście, to trzeba będzie poczekać, regularnie podlewać.
Ja widziałem, że tu coś już rośnie.
<laughs> Tak, trawa.
To jest trawa?
<laughs> To jest trawa.
A może nie?
To jest prawdziwa trawa, to nie jest marchewka.
Nie jest marchewka?
Nie. <laughs> No niestety.
A.
A i tutaj posadziliśmy cebulki, które już wyrosły trochę. Więc będziemy mieli szczypiorek.
Tak, na to nie mogę się doczekać.
A szczypiorek już mamy, bo w zeszłym roku też posadziłam tam cebulki i te już ładnie rosną.
A, i tam są truskawki. To chodź.
Tak, obok truskawek jest szczypiorek też.
To zobaczymy truskawki teraz.
Dobrze. No, a tu mamy truskawki, które jeszcze za bardzo nie rosną w tym roku. Posadziłam w zeszłym roku chyba 10 roślinek czy coś takiego i bardzo ładnie wyrosły. Truskawek prawie nie jedliśmy, bo nas nie było, kiedy truskawki były. A tu jest szczypiorek.
Ale ty zasadziłaś parę, prawda?
No, z 10 chyba.
Ale tu one się strasznie rozrosły, nie?
No tutaj w ogóle.
Bo nawet gdzieś tu są, tu wyszły w trawę, nie?
O.
Jeśli, słuchajcie, nie znacie jak truskawki, ja wam zaraz pokażę. <laughs> Popatrzcie się, że one wypuszczają takie
Pędy.
pędy, takie długie i później taki pęd zakorzenia się i rośnie już taka kubka, taka nie wiem.
Nowa roślinka.
O, widzicie, tu na przykład to są już świeże listeczki w tym miejscu.
O, tak, rośnie jedna.
Także się ruszyły w tym momencie. No zobaczymy, ile w ogóle okaże się, że będzie można ich jeść, ale Ale jest spoko. No tu w ogóle mieliśmy taką, <laughs> nie, może nie przygodę, ale takie zdarzenie, że w zeszłym roku, jak wyjeżdżaliśmy w lecie, to na drzewie, właśnie na tej jabłonce, która jest tutaj nad nami, było bardzo dużo już tej wielkości jabłek. I myśleliśmy, że jak wrócimy po Holandii, po robocie, że pójdziemy do ogrodu, będzie tyle jabłek do zbioru. Słuchajcie,
No albo przynajmniej będą leżeć już, nie wiadomo.
nie było ani jednego jabłka. Ja naprawdę nie wiem, <laughs> co się stało. Ja mogę się tylko domyślać, że no, ktoś sobie tych jabłek użył do czegoś.
Tak.
No i w sumie dobrze, bo jeśli miałyby leżeć i gnić albo zmarnować się, to jeśli je ktoś <laughs> po prostu pozrywał, czy znalazł, wziął z ziemi i sobie zabrał, to okej.
No.
To przymykam na to oczy.
Tak, jeśli się przez to nie marnuje, to tylko dobrze. Tylko ciekawie kto i jak i...
No i słuchajcie, jeszcze trzeba powiedzieć, że to jedzenie, co zrobiła wczoraj Dorenda z tych mleczy, było dobre. Co prawda te liście były trochę gorzkie, ale nie bardzo.
No. Ale cała reszta była dobra, <laughs> więc za dużo liści nie było.
Ale w ogóle ciekawa rzecz, że można jeść takie liście z tego mniszka. A ja kiedyś też robiłem zupę z pokrzywy, też z takich młodych liści pokrzywy.
To super.
Ona jest dobra z białym serem, coś na zasadzie jak szpinak.
No. Tak.
Jak, nie szpinak, tylko szczaw.
Albo tak.
Jak zupa szczawowa też się na przykład z twarożkiem podaje.
No też. Albo pierogi z pokrzywą i serem.
No, no. Tylko akurat nie mamy tutaj pokrzywy za dużo. Jakaś jedna pokrzywka tu była.
Tak. Bardzo mało mamy.
Dobra, chodź pokażę
Co z jednej strony jest dobre. Może zrobimy też jeszcze sałatkę z kwiatków. Z kwiatkami.
mlecza.
Mlecza to nie wiem, czy do sałatki bardzo się nadaje, ale stokrotki na przykład i takie małe bratki czy fiołki, czy jak się nazywają.
Aha. Dobrze. Dobra, chodź pokażemy dalej, co tu jest ciekawego.
Tu mamy, chyba szafirki się nazywają po polsku.
A one mają ciekawą nazwę po holendersku, jak pamiętasz?
To są niebieskie winogronka.
Ale jak to jest po holendersku?
Blauwe druifjes.
Blauwe Drankjes?
Druifjes.
Jak?
<laughs> Druifjes.
Draufes. Blauwe Draufes.
Ty mówiłeś, że niebieskie napoje. <laughs>
<laughs> Okej. Tak, tutaj słuchajcie, róża, też już widać świeże listeczki.
Tak.
Nie wiadomo kiedy zakwitnie, ale myślę, że tak.
Nie wiem, czy zakwitnie, bo w zeszłym roku kwiatów chyba nie było.
Czy zakwitnie? To jest co?
Piwonia chyba.
To jest piwonia,
O, tutaj zobacz, już tu kwiat się pojawia.
a tu już będzie kwiat. Zaraz wam nakieruję tam. A to?
Malwa albo ślaz.
A to malwa. No, pięknie. Czyli przyroda ruszyła.
I też. Teraz nie jest piękne, ale jak będą kwiaty, to tak.
Mhm. W ogóle się fajnie jest też tak ciepło. Tylko trzeba będzie polewać, nie? Podlewać ogród, bo jest sucho.
No na razie rośnie, ale jest sucho, tak.
A co to jest z tymi... To jest zielistka?
Nie, to są krokusy.
Nie. A, to jest od krokusów.
Tak.
A, faktycznie, to jest od krokusów.
O, widzisz, krokus.
Mhm. Tutaj ja pamiętam, że to będą takie duże, duże zielone liście, ale powiem wam szczerze, że nie wiem, jak się nazywa.
Ja też nie pamiętam.
Ale będzie taki, zajmował tutaj bardzo dużo miejsca ten.
No, tam wszędzie, gdzie nie ma trawy.
Tak, one naprawdę, te liście będą takie wielkie. No i teraz widać, że są już takie sztywne, jak tutaj wychodzą z ziemi. Ale co to jest? Może jak wiecie, to napiszcie. Nawet nie wiem, czy dobrze mówię, że to jest skalniaczek, no bo nie ma tutaj żadnych kamieni, ale jest górka, jest tu jakaś stara doniczka i te roślinki całkiem ładnie wyglądają.
Nie, to jest po prostu górka. Tak.
No i to już było, to już tak zastaliśmy, jak kupowaliśmy tą działkę z tym, ale w ogóle tą całą w zasadzie trawę, która tutaj jest, zobaczcie, z tej strony, to tutaj było, o, dokładnie w tym miejscu było takie wielkie ognisko, takie miejsce, gdzie chyba palili jakieś gałęzie, jakieś kamienie postawiane, więc ja to później wszystko rozgrabiłem, usunąłem, przekopaliśmy i ta cała trawa, która tutaj jest, to jest już zasadzona przez nas, także się bardzo ładnie rozrosła.
Wypalone miejsce po prostu. Wszędzie, gdzie jest ta długa trawa, bo tutaj ta krótka to już była.
Tak, ta długa. Jeszcze, słuchajcie, w tym roku nie ścinaliśmy trawy, bo w sumie jest bardzo ładnie na tej trawie z tymi mleczami. Ale może powinniśmy. Oj, miałaś robić ten syrop z tego.
No. Ale chcę poczekać jeszcze, bo zobacz, jest dużo, które jeszcze w ogóle nie zakwitły.
No tak, tak, tak.
Jak będzie, bo trzeba mieć bardzo dużo na raz.
Ale można iść też na łąkę nieopodal i zrywać stamtąd. Byle daleko od drogi, żeby nie było kurzu z samochodów i...
No właśnie, i żeby psy tam za bardzo nie chodziły i inne zwierzęta.
No. Także bardzo fajnie mieć ogród, tylko niestety wymaga to też ciągłej jakiejś tam pracy przy tym ogródku.